Cześć wszystkim, z tej strony ja, Sofia, i dzisiaj nagram kolejny odcinek z S S O. I dzisiaj są nowe mm, tereny, znaczy nie dzisiaj, tylko były już nowe tereny. I chcę wam pokazać, mam nowe coś do nagrywania, bo wcześniej był Ocam, teraz będzie, znaczy wcześniej był O B S, teraz jest Ocam. Ogólnie nie wiem, co się bardziej będzie działo z tym sklepem, ale teraz jest, ogólnie będę miała Ocama, ponieważ y, dłużej nagrywa. Idziemy do Fortu Pinta. Y, Ocam to dłużej nagrywa i on nagrywa mniej więcej tak. Um, Ocam nagrywa bardzo długo, ile chcecie. Tak więc dla mnie to jest nic. Słuchajcie, ja się tak cieszę, że to jest stary Ocam, ponieważ teraz to jak instalowałam Ocama ostatnio, no to było ostatnio trochę dawniej, no to wtedy instalował mi się taki nowszy. I mnie to wkurzało, bo jestem przyzwyczajona do starszego Ocama. Dobra, jedziemy do tutaj zobaczyć nowe tereny. I ogólnie tutaj będziecie mieli w rogu takie cyfereczki, <laughs> nie wiem czemu, ale nieważne. Ogólnie ja sobie kupiłam tą żabkę. Teraz będę nagrywać więcej S S O, ponieważ jak mam tego sama, to uuu, ładnie to wygląda. Dobra, jedziemy. <laughs> Nie będę wam zdradzać, bo jak ktoś nie ma, ogólnie nie będę tak, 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 tak wiecie, przedłużać tego filmu. Będzie to tak kilka króciutkich filmów. Dzisiaj wstawiłam, wiecie, że trochę nagrywam słabo tego, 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 Boże Święty. Okej. Uuu. Tutaj w sumie mogli dać jakąś wodę albo coś, bo tak to dziwnie wygląda. Takie rondo. <laughs> Rondo dla koni. Jedziecie sobie tutaj i musicie jechać galopem, bo to jest rondo dla koni. E, tutaj mamy, tak, ja w sumie trochę już widziałam te tereny. Tutaj mamy takie ładne dróżki. Jakie ładne kwiatki! O M G, te kwiaty są piękne. Tutaj mamy taki wjazd, wjazd i uu, to teraz, wcześniej to była taka normalna budowla, teraz to tak pff, zrobili. To jest mech, teraz to tak zrobili na e, takie, wiecie, takie tereny inne. Okej, <laughs> inne. <laughs> Tutaj mamy świeczki. Nie wiem po co. Uuu, dwie są zapalone. I to też jest jedna zapalona. Jezus, jedna zapalona. Będzie mi trochę ladżyć, ponieważ może będzie cały film ladżyć, ale no wiecie, mam, jak mam wszystko naraz włączone na laptopie, to wtedy wszystko mi ladży. Tutaj mamy taki... Uuu, jakie ładne kwiatki! M G, zakochałam się w tych kwiatkach. <laughs> Teraz jest mój ulubiony kolor niebieski, wcześniej był żółty. Znaczy nadal jest żółty, ale i tak mi się podoba niebieski. Tak więc to tak wygląda. Może ja włączę interfejs, żeby to ładnie wyglądało.
Okej, wyłączyłam interfejs. To tak wygląda, jest piękne. Yy, tutaj mamy jakieś grupy widać, więc widać, że jest tylko jeden grób. Jeden jest, ale nic nie. Jakby coś tu było napisane, to, to już lepiej by wyglądało. Tutaj mamy, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. <laughs> Tutaj mamy takie, takie, mm, te kwiatki też są ładne, takie różowe, takie ładne. Tutaj, mm, ładnie to <laughs> wygląda ogólnie, tutaj jest ładnie. Yy, jedziemy dalej. Jezus Maria, jakie lagi. Ła. Jeżeli wyłączę grę, to mam włączony tryb gier, więc będzie ladżyć trochę. Przepraszam bardzo. Was może nie ladżyć, może wszystko będzie pełne, nie wiem, albo będzie was mega ladżyć, a mnie tak średnio ladży. Dobra, tutaj mamy takie ładne przejście, boże, jak zladżyło. Nieważne. Mm, mój laptop jest ogólnie głupi, <laughs> ale mam zamiar kupić sobie nowy, tylko muszę pozbierać jeszcze. Na razie to wydaję tylko na Starcoins, na grę i na szlejchy. <laughs> Dobra. Tutaj mamy taki ładny zjazd. Uuu, jedziemy tam, jedziemy tam, jedziemy tam. I to ogólnie już coś stąd widziałam, ale ładnie jest. Dobra, jedziemy tutaj w tą uliczkę. Uuu, zrobili tutaj taki mosteczek. Fajnie. Tutaj mamy zrobione takie, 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 takie napojenie. Uuu, nawet zrobili tu. Jej, zrobili tutaj, żeby mogły konie się napoić. I nie można przenikać przez to. Dobra, nie da się przenikać. E, ktoś tu przyjeżdża. E, tutaj mamy jakiś kosz. Uuu, coś... Ej, tu można dotknąć? Poczekajcie, ja zobaczę ten... Bo to mnie ciekawi. To mnie ciekawi. Coś można dotknąć. <gasps> Jak fajnie! Dobra, zobaczmy, jakie są e, funkcje. Tak było. Picie, leżenie, picie, no i densowanie. Dancing. <laughs> Fajne. W sumie oni teraz tak więcej tych miejsc robią, a można ten śmietnik dotknąć. To ogólnie można usiąść? Usiąść można tu? Czy to jest tylko tak na ozdobę? Da się usiąść. Da się. I <laughs> myślałam, że się da zamówić, to by było lepiej. Okej. Mm. Ten, ten, zaczęło. Tutaj mam takie beczki, jakiś kartonik. O, tutaj mamy wyjazd. Fajnie. A co tu jest? Kamień jakiś. W ogóle mi się te kamienie, te takie większe nie podobają, te kamienie. Jest dużo ich jest w takich miejscach, więc tak brzydko wygląda. Takie malutkie kamyczki są słodkie. No to to mi się podoba, ale tak pojedynczo te kamyczki. To jest jakaś jama. Ja myślałam, że to jest jakaś jama, <laughs> nieważne. Nie, co ja jadę. To są te kamyczki. Te fajne kamyczki to są w Mistfal. Ogólnie teraz y, cały Jorvik zmienia się powoli w Mistfal. No to jest takie fajne. To uuu, moje, mój krzaczek, mój krzaczek, znaczy mój, moje drzewko, moje drzewko, moje drzewko, moje drzewko. Dobra, idziemy dalej.
Co tu mamy? Ogólnie... O, to jest ta wysepka. Zmieniona trochę, ale wysepka jest. Okej. Myślałam, że ją usunęli, a jest taka słodka i nigdy nie dam nikomu jej usunąć, bo ona jest słodka. No, o takich kamyczkach mówię. Mi się właśnie takie kamyczki podobają. Tylko jest jeszcze... Wkurza mnie to, gdyby było to tak, że yy, trawa by się zapadała, gdyby nasz koń szedł, to by było epika. Ale niestety tak nie jest. Yy, Jezu, jak wyskoczyłam. <gasps> Zrobili tu mostek! Trochę już widziałam, bo byłam tutaj kilka razy, ale nie widziałam tego, nie widziałam ogólnie tej części, tamtej też nie widziałam. Ogólnie nie... Nie. <gasps> Jakie słodkie! W ogóle on jest ciemniejszy, mi się zdaje, na grzywie. On tutaj może... Ten to jest ten wyścig kucyczków, on jest słodki. A co tam jest? To jest... A da się przenikać, da się przenikać. Aha, tam jest koło. Dobra, i tutaj ogólnie mamy Poli, a były dwie dziewczyny. A jest, jest Penny. Tutaj mamy to samo. Siodła są nawet. Fajnie. Ej, nawet siodła są. Epickie mi się podoba to czarne. I tak podciągnięte te. Tutaj mamy jakieś drzewo. Drzewo jest. Uuu, teraz tam będzie można wjechać? Ja tam jadę. Ale za dużo to z tych kamieni. To tak dziwnie wygląda moim zdaniem. Ale nieważne. Tutaj ja kiedyś próbowałam się tam dostać i kilka razy mi się udało dostać, tylko że mnie wywalało. <laughs> Ale teraz to tak zmienili trochę. Dobra. Tu się da wjechać? Nie da się. Szkoda, jakby się dało wjechać tam, no to ja to by to, to by to lubiałam, ale nie. Lubiłam, <laughs> lubiałam, nieważne. Tutaj mamy jakiś taki fajny teren. Ten, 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 ten. Ogólnie nie nagrywałam live'ów, nigdy nie miałam live'a, chcę na telefonie zrobić live'a. O, kłoda. Ale mi się nie udało, nigdy. Mi wyskakiwało, chociaż miałam już podane wszystko, żeby zrobić live'a, że jesteś początkującym, nie możesz aktualnie zrobić live'a. Wiem, że może to tam wyskakiwać, ale moja koleżanka, moja siostra jest początkującym, bez ten i może jakoś nagrywać live. Znaczy nagrywała dwa razy. No dobra, no to ja jeszcze popróbuję tam, <laughs> żeby nagrać wam tego live'a. Czekajcie, zobaczę, czy moja koleżanka jest zalogowana. Nie, nie jest. Nikt nie jest zalogowany. No ogólnie to jest ładne. Ja wam powiem taką jedną sztuczkę. Czemu ja robię takie... Mm, podryw- poderwać cię. <laughs> Tutaj kiedyś było takie coś, że można było przeskoczyć, ale nie tutaj. Poczekajcie, gdzie to można było przeskoczyć? Um, że było takie przenikalne, no nie tam.
O, zobaczmy tam, czy tam zamienili przypadkiem. Tutaj można wjechać. Jakby to był zablokowany teren, to by każdy tam wjeżdżał. O, tam są świeczki jakieś. Za chwilę tam pojedziemy. Albo nie, teraz tam pojedziemy. Tam są świeczki. Muszę zobaczyć te świeczki. To jest taki poplątany odcinek, ale nieważne. Jedziemy po świeczki. Świeczki, świeczki. <gasps> Moje miejsce! Moje! O, nawet jest ławeczka. Dziękuję za przygotowanie mi ławeczki. Kocham świeczki. Jezus, to źle brzmiało takie. Ławeczka, świeczka. Dobra, zobaczmy, czy tam jest coś zmienione. Ogólnie nie wiem, że mam trochę niedopasowany sprzęt, ale nieważne. Kiedyś miałam... Jakim ja jestem dodana? Halo! Czy... Jakim ja jestem klubie? Czemu ja... Mm. Koleżanka mi weszła na konto i dodała mi do klubu. Tu raczej nic nie jest do... zmienione. To jest ten król, to raczej nie jest zmienione. Król Boże, nie pamiętam, co to było. Dobra, je... lecimy do konia. No to chyba wszystko. To chyba wszystko już. Tak więc... A nie, bo jeszcze winnica. No tak. Dobra, lecimy do winnicy teraz. Wiem, że ten filmik y, mało co zobaczyliśmy, bo na spontanie i rozpoczął się w nowej grani. Ale nieważne. X D. <laughs> Y, okay. Fuj. <laughs> Nieważne. Okay. Lecimy sobie do winnicy i tam zakończymy odcinek. Znaczy winnicę widziałam, bo ja już byłam w grze, no ale niektórzy, kto nie mają takiego na przykład odblokowanej winnicy, to nie wiedzą. Tutaj mamy... Uuu, ej, ładnie to wygląda nawet. Powiem wam, że ładnie. Ej, Boże, czemu ja się jaram tym, kiedy to już widziałam? No ale dobra, ej, nieważne. To jest ogólnie ładnie. O, tutaj nie byłam. To jest ładnie. To mi się podoba. Nie wiem, czemu mam czarną podłogę, ale nieważne. Mi się tak <laughs> cały czas robi, jak wejdę do jakiegoś miejsca. Jak pojadę podwózką albo ten. Tutaj jeszcze są wolne boksy, czy takie puste miejsca, więc pewnie dodadzą jakieś konie jeszcze ładne. A gdzie jest trzeci Luzytan? A nie, były dwa Luzytany. Dobra, <laughs> nieważne. To, ej, czemu ten trakin jest oddalony od tamtego? Gdyby były obok siebie, to by było fajnie. Tego to nie widziałam. Okej, to może zakończmy. O. Zakończmy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. No i cześć!